To było też moje dziecko. Jak przeczytałem scenariusz, to zadzwoniłem do Krzyśka Raka i zapytałem go, czy tak było, czy to nie jest jakieś wymyślone, bo to wszystko tak wyglądało, jakby było trochę wymyślone, nie? Te sportowe buty, trochę miałem jakieś skojarzenie, że mamy swojego doktora House'a, tylko że o tym nie wiedziałem, nie? Że on mówi tak, że 90-95% tych zdarzeń miało miejsce.
Technicznie zabieg wydaje się dosyć prosty, ale mnie interesuje to, który moment jest najtrudniejszy dla operatora.
Nie wiem.
No przecież pan widział to w Stanach.
Ja tego nie widziałem w Stanach. Jak byłem w Detroit u Kantrowitza, Kantrowitz nie robił już przeszczepu.
Nie widział pan.
Nie. Wiedziałem, że to, co wiem do tej pory, to jest niewiele. To są tylko najbardziej głośne wydarzenia, że Religa cały czas funkcjonował jak taka rozpędzona lokomotywa, że cały czas z tej lokomotywy wyskakiwały takie dobre rzeczy dla ludzi, dla innych ludzi.
Zbyszek, co ty odpierdalasz? On nie ma szans. Zrób ten pikander głośniej, co? I to jeszcze operacja na pompie?
Gdzie jest perfuzjonista?
Przebiera się.
Panowie, czas. Przyspiesza się.
Ja się najbardziej bałem tej fizyczności, ponieważ bałem się bardzo tego, żeby nie przerysować, żeby nie było jakby nawet cienia tego, że coś przesadził, że za bardzo się zgarbił, za bardzo, bo to są takie delikatne sprawy. No i tak to jest, no. Starzy się boją, młodzi nie mogą. Panowie, tylko wracajcie, nie zostawiajcie mnie samego z nimi. A jak na zjeździe? Pierwszy raz? Nawet najwięksi przeciwnicy religii mówią, że on Jakby przyprowadził młodych do stołu operacyjnego. Nie? Religi 30-latek powinien być już wykształconym, dojrzałym mężczyzną, który po prostu kroi ludzi i walczy, bo w ten sposób zwiększa się efektywność w ogóle całej służby zdrowia i to był jego największy cel.
Do góry i przekręcasz, podciągasz i przekręcasz.
Co robisz?
Bypass. Do góry, przekręcasz i odkładasz.
On chce robić przeszczep tego gościa z nocy.
Tylko patrz, żeby dobrze się schodził mostek.
Nie jesteśmy gotowi. Sam wiesz najlepiej, wszyscy się szkolą.
I teraz odkładaj dobrze narzędzia, tak żebyś miał porządek.
Wtedy sobie uświadomiłem, że to jest człowiek z tak zwaną misją, z celem.
Are exposed to extraordinary dangers, all the usual traumas of major surgery, attendant potential for organ or even bone damage.
Długo pan był w Ameryce? Łącznie 2 lata. Ciasno tu panu będzie.
Mój bohater był wybitny kardiochirurg, przełożony Zbigniewa Religi, niewierzący w skuteczność i mający wątpliwości wobec planów transplantacyjnych serca. Dylematy nie tylko natury technicznej, ale również i moralnej. Zbyszek dobrze wie, że serce w naszym kraju jest relikwią.
Tak, ale obaj wiemy, że serce jest mięśniem.
Konflikt rozsądku z brawurą, konflikt odpowiedzialności za podjęcie ryzyka i prawo młodości, które mniej się boi podjąć ryzyko.
Z tą młodzieżą chcesz robić przeszczepy?
Czego tu się bać, panie profesorze?
Nie śpiesz się, Zbyszek.
Ja nie sądzę, żeby Religa kiedykolwiek uważał, że Sitkowski był jego mistrzem. Natomiast myślę, że Sitkowski myślał, że Religa był jego uczniem.
Przymykałem oko na wiele rzeczy. Ale teraz porywasz się na coś, co cię może wykończyć.
Zapraszam pana do przeprowadzenia pierwszej inauguracyjnej operacji w mojej klinice w Zabrzu.
Powierzenia mu inauguracyjnej operacji jest dowodem jakiegoś szacunku i jednocześnie taką próbą udowodnienia, że niemożliwe stało się możliwe.
Gdyby pan otwierał jeszcze jakąś klinikę i zaprosił mnie do przeprowadzenia inauguracyjnej operacji, proszę o coś trochę trudniejszego.
Tutaj sam pacjent mógłby się zoperować.
Jest taka jedna scena w filmie i w komisji obok Mariana Opani siedzą prawdziwy profesor Zembala i prawdziwy profesor Bochenek. Pamiętam, że miałem lekki zawał serca, ponieważ profesor Zembala powiedział: Panie Tomku, tutaj jest błąd, to tak nie może być. Ja panu zmienię, napisałem tak, jak powinno być właściwie i to troszeczkę inaczej się tekst zmienia, proszę bardzo.
Czy pacjentka miała jakiekolwiek szanse przeżycia, gdyby wstrzymał pan operację?
Żadnych.
A jaka była faktyczna przyczyna zgonu?
Rozkojarzenie elektryczno-mechaniczne spowodowane skrajnym uszkodzeniem serca w tej wadzie. Nie pokonaliśmy oporu płucnego z powodu niedorozwoju łożyska płucnego. Serce nie podjęło pracy po usunięciu obu wad.
Mnie to przekonuje.
A mnie nie.
Profesor Zembala zrobił doskonały numer. Dawał każdemu z pracowników 3 minuty, żeby w 3 minuty opowiedzieć mi o Relidze, jak go zapamiętało jedno zdarzenie. I to było przy tej jego energii. Proszę bardzo, w tej chwili 3 minuty, proszę bardzo, odrywam panią od stołu, proszę bardzo, tu jest pan Tomasz, on to musi mieć pełną wiedzę. Powinienem tam pojechać na 4-5 dni, zbliżać się do ludzi, rozmawiać, może coś się dowiem, może nie. On wykonał za mnie to wszystko w ciągu 3 godzin. Wydaje mi się, to jest o tyle istotny film dla młodego pokolenia, że opowiadamy o czasach, które były przed chwilą. Natomiast to, co się teraz dzieje przez rozwój technologiczny, przez gwałtowność, dynamikę tych zmian, no to mam takie wrażenie, że w ciągu 10 lat ludzi dzieli już tyle samo, co kiedyś, nie wiem, przez 3 pokolenia.
Wie pan, boję się, że nie wiem, on będzie jakiś dziwny, nie wiem, nie pozna mnie albo przestanie mnie kochać.
To się czuło też na planie, że młodsze pokolenie, czy no 10 lat młodsi ludzie, no to w ogóle to jest w sumie żadna różnica, nie? Oni wszyscy mówili, wow, takie telefony kiedyś były, wow, o kurde, nie, super, nie, o tu, Jezu, jakie papierosy. Englert na planie mówi do mnie, co tu się dzieje? Jakiś dziennikarz mnie zapytał, jak się gra w historycznym kinie. Większość mojego życia, no to przecież to jest to, no to jakie to historyczne kino, nie? Ja potem pomyślałem sobie, jak patrzę na tych gówniarzy, na tych moich studentów, no to myślę sobie faktycznie historyczne kino, bo oni też się zachowują, jakby byli w muzeum, nie? Ten rozjazd jest niewiarygodny. Obchodziliśmy 25-lecie wolności, nie? 89 rok. No to nasza akcja się dzieje 4 lata wcześniej, 85. I to jest o tyle fajne, bo można zobaczyć, że tak jeszcze przed chwilą było. To nie były łatwe rzeczy. No była jakaś partia, było jakieś kombinowanie.
Ja się tu dowiaduję, że wy jeszcze nie wiecie i żeście tam u siebie już jakieś operacje zaczęli robić.
No.
To oczywiście jakaś pomyłka jest. Ale ustalimy, ustalimy. Wasza dotacja została wstrzymana.
Ja, Zbyszek.
Będzie przeznaczona na ważniejsze cele. Macie 2 tygodnie, żeby tam po sobie posprzątać, czy co, nie wiem. No chyba 2 tygodnie wystarczą, prawda?
To jest film o bogach. Nie wchodzą w rzeczywistość, tylko stwarzają rzeczywistość. O twórcach, w tym wypadku o twórcach na terenie medycyny. O kimś, kto wychodzi poza rutynę. O kimś, kto sięga po to, co jest w umownym naszym ludzkim pojęciu boskie, transcendentne i wydawałoby się niewykonalne.
Zgon pacjenta, godzina 20:02. Szósta doba po przeszczepie.
Znajdźcie nowego dawcę. Znaczy, warto to zobaczyć z tą świadomością, że tak naprawdę było, że był taki facet, że całą swoją siłę, całą energię, wszystkie możliwości, cały talent jakby wykorzystał w jednym celu, nie? Żeby poprawić trochę świat, nie? Przynajmniej na tym kawałku, który był zależny od niego.